Jesteś na ziemi, znalazłeś się na ziemi z dwóch przyczyn. Miłość i światło. I aby praktykować po prostu miłość, być miłością, należy być przede wszystkim źródłem miłości. Więc pierwsze co robisz, ty jesteś źródłem miłości. Czyli zaczynasz od siebie, stajesz się epicentrum miłości, promieniejesz tą miłością. Aby promieniować miłością, należy przede wszystkim zaakceptować i pokochać siebie w 100%, takiego jakim się jest. W 100% możesz stanąć przed lustrem, patrzeć sobie prosto w oczy i mówić sobie w myślach lub na głos: kocham cię. Możesz też to sobie napisać na czole i czytać. Druga zasada jest taka prasa, obracanie energii miłości i to polega po prostu na tym, że do wszystkiego dookoła, co widzisz, wysyłasz energię miłości. Możesz to robić w myślach, możesz to sobie mówić, możesz szeptać ludziom, możesz się patrzeć prosto w oczy i mówić im w myślach lub na głos, że ich kochasz. I trzecia zasada miłości jest po prostu dzielenie się miłością, czyli we wszystko, co robisz, zajęcie, jakie wykonujesz, wkładasz miłość, czy zmywasz naczynia, czy sprzątasz, czy pieczesz ciasto, czy kochasz się, czy pracujesz w biurze, piszesz we wszystko wkładasz energię miłości, po prostu robisz to z miłością. I to są te trzy zasady. Stosując te trzy zasady, po prostu od źródła poprzez pracę do dzielenia się, powstaje cały cykl <laughs> miłości. No, to jest coś pięknego.